Whoa, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories.
Dzień dobry Vlogmas, witam Was w dniu 14, czyli do świąt zostało nam jeszcze 10 dni. Strasznie szybko mi te wszystkie vlogmasy lecą. Nie wiem, może dlatego, że nagrywam codziennie przy małym dziecku i przy ogromnym mieszkaniu do ogarniania. Ale tak czy siak mamy dzień 14 i dzisiaj w takim moim założonym planie, więc weźmy na niego wzmiankę, jest sprzątanie łazienki na górze i toalety na dole, bo to aż się prosi o sprzątanie. No wiecie, tam się kąpiemy, to fajnie by było, jakby to było czyste. W tym momencie idziemy do piekarni po simity, czyli takie tureckie obwarzanki i bułę z serem dla Aleksa, żeby zrobić sobie śniadanie. Już mi trochę zbrzydł po niecałym tygodniu w Turcji, zbrzydł mi ten ich chleb. Powiedzmy, że to jest chleb, że to można w ogóle nazwać chlebem. A simity jakoś bardziej mi odpowiadają, o ile nie są spalone. Także idziemy do piekarni kupić to, co trzeba i widzimy się za chwilkę. Nie wiem też, czy to tylko u nas w Bursie, bądź tutaj u nas na dzielnicy, ale <clears throat> nie ma tutaj w szkole dzwonków. Jest w czasie przerwy, jest puszczana melodyjka i dzieci wtedy wychodzą na przerwę. I nie wiem właśnie, czy jest tak w całej Turcji. Wydaje mi się, że tak jest w całej Turcji, że nie jedna szkoła jest jakaś odosobniona. I to jest strasznie fajne, bo ja pamiętam, że jak chodziłam do szkoły, to te dzwonki mnie strasznie stresowały. I jak rozmawiałam z moją babcią, która mieszka koło mojej szkoły średniej, to powiedziała, że teraz jak się zmienił dyrektor, to również nie ma dzwonków, ale nie ma też żadnej melodyjki, nic nie ma. Po prostu uczniowie pilnują tego czasu przerwy i rozpoczęcia zajęć lekcyjnych. I podobno sprawdza się to dobrze. Moja siostra, która chodzi do prywatnej szkoły średniej, również mama mi mówiła, że dzwonków nie ma. Także chyba coś w tym jest, że dzwonki w Turcji nie ma tych dzwonków i w Polsce w wielu szkołach zaczynają znikać. Tak jak mówię, mnie to strasznie stresowało <laughs> i bardzo by było fajnie, gdyby za moich czasów tych dzwonków również nie było.
<laughs> I w Turcji u nas jest tutaj taka fajna muzyczka, jak te dzieci idą na przerwę. I zawsze, wiecie, ta muzyczka leci i dosłownie kilka sekund później dzieciaki wybiegają na przerwę. Bo teraz, wiecie, nie jest już najcieplej. Natomiast dzieci dalej wychodzą sobie na dwór na przerwę. Często jest też tak, ale to bardziej w takich godzinach lunchu, czyli gdzieś tak pomiędzy 12 a 13, to stoją rodzice przy bramie do szkoły i przynoszą dzieciom coś do jedzenia, bo w niektórych szkołach chyba jest lunch, a w niektórych nie ma. I tutaj u nas chyba nie ma żadnego wyżywienia dla dzieci, więc ci rodzice stoją pod bramą, czekają <laughs> na melodyjkę, na sygnał. No i właśnie tym dzieciom jedzenie przynoszą. Aleks już pałaszuje w wózku bułkę, bo jak tylko <laughs> zobaczył, że wchodzimy do piekarni, to się tak bardzo ekscytował, że mu tą bułkę dałam. Także idę już szybszym krokiem, żeby zjadł, wiecie, śniadanie, wypił ciepłą, ciepłą herbatkę. I chciałabym też ogarnąć to sprzątanie przed jego drzemką, nie podczas jego drzemki, bo podczas drzemki chciałabym poćwiczyć. Ale to takie, wiecie, no na razie gdzieś tam wysokolotne plany, zważając na to, jak te dni u nas ostatnio wyglądają. Także najważniejszym priorytetem dla mnie jest dzisiaj po prostu to, żeby wysprzątać łazienki. Także lecę robić śniadanie i później się widzimy. Aleks śpi, ja poszłam wziąć prysznic, bo wysprzątałam wszystko. Już tak naprawdę dzisiaj nie mam nic do sprzątania. I pachniałam tymi wszystkimi detergentami do sprzątania. Z racji tego poszłam się wykąpać. Tak jak mówię, Aleks śpi, więc będę miała czas na edycję filmu na wieczór i wypicie kawy. I dzisiaj mam straszny ból głowy i nie wiem, od czego on zależy, jakby od czego on jest, więc wypiję sobie chyba kawę po turecku, bo ona jest taka, wiecie, mocniejsza niż ta, co ja piję z mlekiem, w sumie mleko z kawą. Także nakładam krem, bo coś mi się dzieje w Turcji, mam strasznie suchą skórę. Ręce mam normalnie bialutkie. Też to od tych detergentów, ale moja skóra jest tutaj strasznie sucha.
Ubieram się i lecę na dół robić kawę i zabierać się za edycję filmu na wieczór. Wy oczywiście pójdziecie ze mną, bo jakby inaczej. Dzisiaj chcę też Aleksowi zrobić taki świąteczny dzień jak z filmów, czyli będziemy dekorować pierniki. Już teraz nie będziemy akurat ich piekli, ale kupiłam gotowe pierniki. Udało mi się znaleźć w Turcji gotowe pierniczki i mam takiego pisaka, więc będziemy je dekorowali. Oglądniemy sobie jakąś świąteczną bajkę na pewno. I ubiorę go w takie ciuchy typowo świąteczne, ma jakąś koszulkę chyba z Mikołajem czy z bałwankiem. Także dzisiaj będziemy mieli taki typowo świąteczny dzień mamy i syna. No a wy w sumie razem z nami, <laughs> tak jak właśnie zawsze mówię, zawsze jesteście z nami. Jak nagrywam, to jesteście. Także ja się ubieram, pójdę na dół wysuszyć włosy i napijemy się kawy po turecku.
It was the night before Christmas. I was closing down for business in my little present shop.
Kawa zrobiona, na tą chwilę jeszcze Aleks śpi. Pozwólcie, że usiądę sobie tak nogę na nogę, ale mi jest tak po prostu znacznie, znacznie wygodniej. I tak jak się kąpałam, w sensie brałam prysznic, to pomyślałam, że o tym wspomnę, bo chyba o tym jeszcze nie wspominałam. Odnośnie tego, że od kiedy mój kanał powstał, czyli już 2 lata, to ja wszystko, dosłownie wszystko, wszystko, czyli nagrywam, obrabiam, wrzucam na YouTube, dodaję dźwięk i tak dalej, wszystko robię na telefonie, bo nie mam komputera. Komputer, który widzicie na vlogmasach, na przebitkach, to jest komputer, który ostatnio Serhat przyniósł z pracy. I ja dopiero teraz coś tam się bawię, natomiast jeszcze nie mam na nim żadnego programu do edycji ściągniętego. Musi mi to wszystko zrobić Serhat, bo ja jestem kompletnie zielona w takich sprawach komputerowych. Jak coś trzeba, to tam rodzicom moim pomagam, ale w porównaniu do Serhata to jestem totalnym laikiem komputerowym. I ja u moich rodziców w domu miałam komputer z moją siostrą. Razem, miałyśmy go na spółkę, używałyśmy go razem, natomiast było dla mnie jasne, że ja tego komputera nie zabieram. I tak naprawdę komputer do niczego nie był mi potrzebny. Wiecie, filmy oglądam na telewizorze albo na telefonie. I jak zaczęłam nagrywać, to wszystko zaczęłam robić na telefonie i zauważyłam, że jest to bardzo wygodne, bo telefon jest malutki, komputer jednak duży i jakoś się tak nie zdecydowałam na zakup tego komputera, a po drugie komputer, który ja chcę kupić, znacznie na tą chwilę przewyższa moje <laughs> zdolności finansowe. W sensie, wiecie, mogłabym go kupić, ale mi po prostu szkoda wydać tyle pieniędzy. Na razie zaopatrzyłam się w lepszy telefon, dostałam go w prezencie od moich rodziców, od Serhata. No i nagrywam lepszym telefonem, mam nadzieję, że ta jakość jest lepsza, ale wydaje mi się, że po prostu wy sobie nie zdajecie sprawy, w sensie, że ja nigdy nie mówiłam Wam, że ja to wszystko, co dla Was tworzę, robię wszystko od A do Z na telefonie przy pomocy mojego telefonu, który cały czas jest w mojej kieszeni czy tam w torebce, także uznałam, że to będzie taka fajna anegdotka, bo właśnie już 2 lata mam ten kanał i wszystko zawsze robię za pomocą mojego telefonu. <laughs> A nie mam jakichś, wiecie, super kamer, programów, komputerów i tak dalej. Mam tylko swój telefon i tyle mi na razie wystarcza, żeby tutaj dla Was treści tworzyć. Także mam nadzieję, że <laughs> po tej wiadomości nagle nie dostanę komentarzy, że powinnam sobie kupić kamerę, bo jakość telefonu jest zła. <laughs> Na razie mam to, co mam, to na co sobie mogę finansowo pozwolić i dzięki temu tworzę i mam nadzieję, że właśnie dzięki temu sprzętowi, który mam, przynoszę Wam jakąś tam radość <laughs> w oglądaniu. Także chciałabym się z tą informacją z Wami podzielić. Jak my naszą choinkę też ubieraliśmy, to jakaś pani, nie wiem, już nie pamiętam, powiedziała, że do tej choinki <laughs> przyda się więcej bombek, bo Aleks ściągnie, i miała rację. Ostatnio, jak gotowaliśmy z Serhatem obiad, byliśmy obydwoje w kuchni, przychodzimy, zaraz Wam pokażę, jak to wyglądało. Tutaj siedział Aleks, a tutaj leżała cała choinka, wszystkie bombki spadły i on siedział taki, wiecie, że to nie on zrzucił, no ale wiadomo było, że to on zrzucił, także choinka była od nowa obierana, chociaż Aleks i tak ją wiecznie szarpie, wiecznie ciągnie i ona wygląda <laughs> tak, jak wygląda, no ale taka choinka jest przy małym dziecku, no i musimy się do tego po prostu przyzwyczaić. Ktoś tu nam właśnie wstał i patrzcie, co mu <laughs> ubrałam, bodziaka w świątecznego Toma i Jerry'ego. I powiem Wam, że dzisiaj jest u nas tak gorąco, tak się nagrzało mieszkanie, że nawet Aleksowi nie zakładam żadnych spodni, bo on jest cały mokry po spaniu. Także świąteczny ciuszek zaliczony. Zaraz jak zjemy tylko lunch, to będziemy robili pierniki. W sensie je dekorowali, bo one już są gotowe.
<laughs> Alex ma dzisiaj jakąś głupawkę, ale przepięknie zjadł obiad. Naprawdę, bez żadnych problemów. Jeszcze trochę zjadł z mojej porcji, także bardzo się z tego cieszę, bo ma czasami takie dni, że nic nie je, oprócz trochę poskubania chleba, no i mleka oczywiście. Ale dzisiaj zjadł naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Ale ma jakąś głupawkę, skacze po mnie, siada na mnie, chce, żebym go podrzucała do góry, także zaraz Wam pokażę, co on robi. Ok, więc udało mi się w Turcji znaleźć takie pierniczki. Smakują praktycznie tak jak nasze, więc mam je tutaj i one są, już Wam pokażę, oczywiście w mniejszych paczuszkach w tym pudełku. Także zrobimy może dwie, trzy paczuszki z Aleksem. Tu już mi się rozgrzewa lukier, który przywiozłam z Polski, taki w tubce, pisak, lukier pisak, fajny pisak XXL. I jeszcze akurat się udało, że została mi posypka z roczku Aleksa, więc jest też biała, ma gwiazdki, serduszka, także fajnie będziemy mogli ozdabiać. Zabieramy się więc do roboty z moim pomocnikiem.
Well, I'm all for Christmas, all the happy smiles and the wishes. And I want it all from the lights to the mistletoe. Tell me one thing, is there anything that you're missing? I will keep you warm as soon as you remove that snow. Whatever we do, we will be alright. These holiday wonders will open your mind. May all your wishes tonight come true. The love I live, the dream I knew. This Christmas I only wanna be close to you. Hey. Whatever we do, we will be alright. These holiday wonders will open your mind. May all your wishes tonight come true. The love I live, the dream I knew. Well, I'm all for Christmas. It's a magical time full of kisses. Take a walk outside and tickle the snowman's nose. Moving nimbly, did you hear something from the chimney? I will keep you warm as soon as you remove that snow. Oh, whatever we do, we will be alright. These holiday wonders will open your mind. May all your wishes tonight come true. The love I live, the dream I knew. This Christmas, I only wanna be close to you.
Well, I'm all for Christmas, all the happy smiles and the wishes. And I want it all from the lights to the mistletoe. Tell me one.
Menu. If you would order like that, it will be 10 lira cheaper.
I'm recording vlog.
Mush. I'm loving you.
<laughs> Powiem wam, że mam najlepszego męża na świecie.
Do you want spicy?
Nie, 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 nie.
Okay.
Poszłam uśpić Aleksa, sama też w sumie na sekundę przysnęłam.
What chicken?
I taka mnie złapała ochota na ćkoftę i zeszłam i mówię, możemy zamówić ćkoftę? Okej.
Okay, so spicy.
Więc mój mąż
Nie ser.
zamawia ćkoftę, durum.
Nie Doritos. Nie lepek. Ayran.
Ayran, tak, ayran, tak, tak.
Dużo albo mało?
Dużo ayran, dużo, Aśku, dużo, dużo, dużo.
Dużo? Dobrze.
Dzisiaj był po prostu taki szalony dzień. Zrobiłam Aleksowi typowy świąteczny dzień dziecka. Skakaliśmy, tańczyliśmy, ściągał bombki z choinki, nieważne, że ją dopiero co zrzucił.
Aha.
Także spędziliśmy taki naprawdę bardzo, bardzo aktywny dzień i mam nadzieję, że nie będzie się dużo razy budził w nocy, że nie przebodźcowałam go za bardzo.
Co to jalapeno?
It's spicy, Aśka.
Is it spicy? Nie wiem.
<laughs> Także ja wiem, że wy bardzo lubicie vlogmasy z Serhatem, ale Serhat chodzi do pracy, więc vlogmasy z Serhatem będą
Co ja muszę robić?
po weekendzie. Także jeszcze trochę i Serhat będzie cały dzień na vlogmasach.
Miecie sos. O. Lemon sauce? Oh, African fire. <laughs>
<laughs> Bardzo mało.
Which one?
Ja nie chcę spicy. Także, dobra, już mamy wieczór, jest godzina 21 i wydaje mi się, że to już jest najwyższy czas, bo nie mam światła, nie mam już energii do nagrywania takiego porządnego.
You want? Ogórek.
Także
Chcesz ogórek?
bardzo Wam dziękuję za dzisiejszy vlogmas i jeżeli dotrwaliście do tego momentu, zostawcie w komentarzach kolenda.
Nie.
Tego słowa na pewno nie było, więc jeżeli dalej oglądacie, to zostawcie kolenda. I mam nadzieję, że wyświetlenia będą dobre, bo od jakichś 3-4 filmów strasznie one spadają, więc nie wiem, czy to znak, że przynudzam, czy o co chodzi. No kurczę, nie wiem. Także mam nadzieję, że ten film się Wam spodoba i wyświetlenia znowu poszybują w górę. Także jeżeli dalej tu jesteście, zostawiacie w komentarzu kolenda. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Serhat,
Słucham?
zrób papa.
No dinliyor ki.
I do zobaczenia we Vlogmasie jutro.
Whoa, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories.